On miał się zmienić, poszedł na terapię, ale nadal ma zachowania, które mnie wkurzają. Dalej mówi do mnie nieprzyjemnym tonem, dalej nie ogarnia spraw domowych i przy dziecku, tak wiesz, na sto procent.
Ale zrobił jakiś postęp przez ostatnie miesiące, czy zero?
Nie no, zrobił, ewidentnie jest poprawa i to taka autentyczna.
A ty?
Co ja?
No czy ty pracujesz nad tym, jaka ty jesteś w tej relacji?
Zaraz, zaraz, to on zaniedbał pewne sprawy i to on ma się zmienić, a nie ja.
Być może on nabroił bardziej, nie kwestionuję, ale jeżeli ty będziesz trzymać się urazy, prawdopodobnie nic z tego nie będzie.
O czym ty mówisz?
Spójrz, on przyznał się do błędów i robi wyraźne postępy, tak?
Tak.
Ty za to najwyraźniej chcesz go kontrolować poczuciem winy za to, co zrobił miesiąc temu czy pięć lat temu. To tak jakbyś chciała zneutralizować negatywność negatywnością. To tak nie działa.
No to co ja mam zrobić? Coś we mnie mówi, że powinnam dać mu popalić za przeszłość.
To schemat, którego się trzymasz, a zasilają go emocje. Złość, żal czy lęk przed tym, że jak go nie ukarasz, to on znowu taki będzie.
Rzeczywiście, to bez sensu, to jakieś błędne koło. To co ja mam ze sobą zrobić?
Zapisz się na bezpłatne szkolenie. Wejdź na profil i kliknij link w opisie. Ilość miejsc jest ograniczona.